W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, dziś staję przed Tobą z ciężarem, którego nie umiem już nieść. Znam Twoje serce, pełne czułości, cierpliwości, troski. Wiem, że zaniesiesz mój szept prosto do Jezusa. Powiedz Mu, że boję się o przyszłość, że choroba, ból, lęk wypełniają każdy mój dzień, że czuję się, jakbym była na skraju sił. Jezu, Ty słyszysz mój głos nawet wtedy, gdy milczę. Powiedziałeś, że wiara, choćby tak mała jak ziarnko gorczycy, może przenosić góry. Więc dziś przynoszę Ci właśnie tę moją małą wiarę. Dotknij nią mojego życia. Przemień to, co wydaje się bez wyjścia. Zabierz strach. Wlej nadzieję. Przebaczam tym, którzy mnie skrzywdzili. I proszę, by i mnie przebaczono. Niech Duch Święty wypełni pustkę, a Twoje dłonie, Jezu, podniosą mnie z upadku. Maryjo, zostań przy mnie. Otul mnie swoim płaszczem. Prowadź, dopóki nie ujrzę światła, dopóki w moim sercu nie zakwitnie cud. Amen.